You can have all of me, I'm giving you all of me.
Gram
W dalszym ciągu jesteśmy tu, gdzie byliśmy. Jerzy Fijałkowski.
i Marek Mrożewski.
Witamy również naszego gościa, Luzaka na kółkach Łukasza Kaznowskiego, autora książki o tymże samym tytule. Cześć Łukasz, witaj Luzaku.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Leży przed nami książka twojego autorstwa, która ku mojemu zaskoczeniu, a myślę i Marka też, że dużo wiemy na temat sytuacji osób niepełnosprawnych.
Mhm. A okazuje się, że jeszcze otwierają się horyzonty ku rzeczy, których...
Ta książka... No właśnie, jak...
Ale może na początek, Łukasz, siedzisz na wózku, prawda?
Mhm.
Powiedz, z jakiej przyczyny?
No więc tak, cierpię na rdzeniowy zanik mięśni od 7. miesiąca mojego życia i od tej pory, czyli tak naprawdę całe życie jestem na wózku inwalidzkim, który jest nieodłączną częścią mojego życia. I co, ale nie przeszkadza mi to w żaden sposób, aby korzystać z życia i czerpać z niego pełnymi garściami.
Czyli nie jest to bariera, której nie można przeskoczyć, tak?
Absolutnie nie.
A ja jeszcze czasami odnosiłem, czytając książkę, wrażenie, że po prostu zwyczajnie wykorzystujesz
A to też się zdarza. <laughs>
swoją sytuację po to, żeby gromadzić wokół siebie ludzi i żeby pokazywać, że ja tu rządzę. Moi ludzie, często to pada w książce.
Tak.
Z tym, że to nie wynika z postawy takiej roszczeniowej, że otacza się ludźmi, którzy no, z litości, z jakiejś tego, tylko po prostu z sympatii, z otwartości.
Lgną ludzie.
Dobrze, a powiedz, skończyłeś studia, tak?
Tak, jestem po dwóch kierunkach. Skończyłem dziennikarstwo internetowe, a także stosunki międzynarodowe w języku angielskim. Także tak, jestem już magistrem i co? I właśnie spędziłem ostatni rok pisząc moją biografię i chciałem się właśnie nią podzielić ze wszystkimi.
A co było motywem do tego, żeby wziąć się za książkę?
Głównym motywem było to, że po prostu chciałem udowodnić poprzez moją historię, że będąc osobą niepełnosprawną można tak samo korzystać z życia jak wszystkie inne zdrowe osoby. Chciałem też pokazać, jakie dobro tkwi w ludziach, pod warunkiem, że my się na tych ludzi otworzymy. I ogólnie chciałem tak naprawdę pokazać, że moje życie jest piękne i nie zamieniłbym je na żadne inne, nawet gdybym miał taką możliwość.
Mhm.
Gdybyś miał taką możliwość, Nie masz tej możliwości, masz takie życie, jakie masz.
Mhm.
Nie ukrywam, że czytając tę książkę w wielu miejscach byłem zaskoczony twoją aktywnością, twoją aktywnością sportową również, bo no, wózek inwalidzki, niesprawne ręce i koszykówka.
Tak.
Wózek inwalidzki, niesprawne nogi i piłka nożna. Wytłumacz, o co chodzi. Bo ty byłeś oczywiście kibicem cały czas.
Bo jeszcze dziennikarstwo można zrozumieć, tak?
Mhm.
Mhm. No więc tak, ja od małego jestem wielkim pasjonatem, szczególnie koszykówki, ale również piłki nożnej. I tak jak moi pozostali rówieśnicy, którzy grali na boiskach w Sopocie, akurat wtedy mieszkałem, tak samo brałem udział w tej grze razem z nimi. I co, grałem z nimi w taki sposób, że robiłem, co mogłem, aby przeszkadzać przeciwnikom najlepiej jak potrafiłem. Miałem dosyć duży i zwrotny wózek elektryczny, który bardzo przydawał się w bronieniu strzałów.
Był masywny przede wszystkim.
Był masywny, tak, i potem tak jest, i bardzo, bardzo lubiłem grać razem z moimi rówieśnikami.
Był przeszkodą dla przeciwników.
Zazwyczaj głównie na obronę grałem w piłce nożnej, w koszykówce też przeszkadzałem jak mogłem, zajeżdżałem drogę przeciwnikom, oni na mnie wpadali i tak naprawdę nieraz skończyło się to jakąś kontuzją, mniejszą lub większą, ale to mnie tylko bardziej motywowało, żeby jeszcze więcej siebie dać i co śmieszne, zawsze byłem chętnie wybierany do drużyn moich <laughs> kolegów, ponieważ po prostu tak, miałem walory, tak jest, i też miałem bardzo duże serce do gry i naprawdę każdy lubił ze mną grać i no, chyba że przeciwnicy, to trochę już gorzej było.
Miałeś walory po prostu. Walory dobrego zawodnika.
<laughs>
Gorzej znosili to.
Tak.
Zostańmy przy koszykówce jeszcze może na chwilę, bo jesteś tu nasz człowiek w tej chwili z Adamowizny, wcześniej z Otrębus, wcześniej z Brwinowa.
Mhm. Mhm. Ja jestem z każdej strony, ja już miałem dużo adresów, a tak naprawdę Warszawa, Pruszków, Kanie, Grodzisk, wszystkie te okolice tutaj są mi bardzo bliskie.
Piszesz w książce, że Pruszków, kiedy dowiedziałeś się, że ojciec chce się przeprowadzić w okolice Pruszkowa, był znany z mafii i z koszykówki. To są twoje słowa, tak?
Tak jest. Tak, no nie ma co ukrywać, że Pruszków ma swoją sławę, która wiąże się właśnie zarówno z mafią, która działała na terenie całej Polski, a także koszykówka, bo jesteśmy dwukrotnym mistrzem Polski. W latach 90.
Aż do roku 2003 roku byliśmy postrachem w całej lidze i do dzisiaj krążą legendy o Pruszkowie, że to była jedna z najlepszych drużyn w historii polskiej koszykówki. No i trzeba się z tym zgodzić, bo naprawdę wyjątkowo dobrą drużynę mieliśmy i gdyby nie to, że koszykówka odegrała tak istotną część i rolę w historii Pruszkowa, to pewnie Pruszków byłby kojarzony głównie z mafią, a tak też jest kojarzony z koszykówką.
Dzięki temu z koszykówką, tak jest.
Mhm.
I jeszcze jedno, do koszykówki trafiłeś, że tak powiem, z wysoka, bo NBA, zbierałeś karty NBA
Tak.
i stąd i kibicowanie koszykówce, i całą resztę, i być może nawet zawód zawdzięczasz NBA i koszykówce.
Tak, wszystko się zaczęło, jak ja byłem bardzo młodym dzieckiem, miałem około 8 lat, no jeszcze mniej, miałem około 7 lat. Wtedy obejrzałem film pod tytułem Kosmiczny Mecz z udziałem Michaela Jordana. No i jakoś tak mnie to pochłonęło, że zacząłem właśnie zbierać karty NBA, o których pan wspomniał. W latach 90. były bardzo popularne wśród młodzieży. Kupiłem sobie grę na komputer, też NBA 98 i tak naprawdę zacząłem kupować non-stop różnego rodzaju czasopisma na temat koszykówki. Oglądałem mecze w telewizji i koszykówka tak po prostu nagle stała się nieodłączną częścią mojego życia.
W NBA masz przyjaciół również.
A zdarzyło się poznać parę bardzo znanych postaci z najlepszej ligi świata koszykówki. I co, tak naprawdę mam cały też rozdział, który opisuje moje przygody związane z koszykówką w mojej książce i jest ich naprawdę mnóstwo.
Tak jak i polskich zawodników, konkretnie pruszkowskich. Dominik Czubek, mówi ci to coś?
Też tak jak najbardziej jest to urodzony w Pruszkowie zawodnik, który już nie gra co prawda, ale był bardzo, bardzo ważną częścią tej drużyny przez wiele lat i zawsze był dla mnie bardzo w porządku, tak jak wiele innych zawodników, którzy kojarzyli mnie z meczów, bo zawsze byłem na wszystkich meczach, na jakich się tylko dało, a przez to też, że jestem osobą otwartą, to zawsze podjeżdżałem do nich, oni do mnie podchodzili. Nieraz zdarzyło mi się dostać prezent w postaci koszulki meczowej lub właśnie kart NBA z podpisami od amerykańskich zawodników. I co, zawsze byłem traktowany ze szczególną dobrocią.
Czyli w sumie fajne życie prowadziłeś.
Oj, bardzo. <laughs>
No, prowadzisz w dalszym ciągu.
No tak.
Cały czas, od małego do po dzień dzisiejszy.
Jeszcze jedno, Łukasz, Książka jest dosyć gruba, książka jest dosyć obszerna, książka traktuje o rzeczach bardzo, powiedzmy sobie, osobistych często.
Mhm.
Dzisiaj darujmy sobie może rozmowę na ten temat.
Jednego z rozdziałów, tak?
Mhm.
Przynajmniej nie, no tam ze 2-3 rozdziały są takie, o których o tej godzinie nie wolno nam wspominać.
Mhm.
Natomiast myślę, że może zdarzyć się taka okoliczność, że o wypowiedzi na ten temat również Cię poprosimy. Natomiast ja na zakończenie naszej rozmowy, co dalej w Luzaku na kółkach?
Co dalej? Co dalej? Dalej chciałbym głosić i mówić otwarcie o tym, że nie ma czegoś takiego jak niepełnosprawność. Jedyne ograniczenia
Mocno powiedziane, nie ma czegoś takiego jak
Znaczy
nie ma
niepełnosprawność.
bariery są tylko w głowach naszych, tak?
absolutnie. Bariery są tylko i wyłącznie w głowach, a siła to stan umysłu, którego pułap może
Być nieograniczone.
dosięgnąć każdy, dokładnie, jeżeli bardzo tego chce i jeżeli przede wszystkim musimy być bardzo otwarci w stosunku do ludzi, to wtedy ludzie będą tak samo otwarci wobec nas. I jeżeli będziemy podchodzić do życia pozytywnie i tak samo do różnych grup społecznych, to możemy mieć naprawdę bardzo kolorowe życie.
I myślę, że tego naszym słuchaczom również życzyć trzeba z końcem roku tego i z początkiem następnego.
Jak najbardziej.
Ze swojej strony, z naszej strony chcielibyśmy z Markiem życzyć Tobie pozytywnego spojrzenia na świat, luzu w dalszym ciągu,
Dziękuję. Dziękuję ja wam również i wszystkim słuchaczom.
no i czegoś tam jeszcze, no zdrowia, a Ty jesteś zdrowy przecież.
O, jak najbardziej.
A dla pierwszego szczęśliwca, który się dodzwoni do naszego studia, 22 724 17 00, jest jeden egzemplarz książki Łukasza, który no, z przyjemnością sprezentuje do czytania bądź też przed świętami, bądź na święta, bądź po świętach.
Tak.
Także bardzo proszę, jeżeli ktoś chciałby taką książkę otrzymać, bardzo proszę o telefon 22 724 17 00 do Radia Bogoria. I cóż, Łukaszu, jesteś no, jednym z takich osób, które no, uważają, że tylko otwarte życie jest czegoś warte i że, tak jak mówiliśmy przed chwilą, że bariery są tylko w nas, jeżeli Potrafimy te bariery w sobie zabić, to nawet jeżeli będą dwa schodki do sklepu z pamiątkami, to jesteśmy w stanie tam dotrzeć, prawda?
Oczywiście, pewno, że tak. Ludzie są wokół nas i ludzie są bardzo chętni do pomocy, jeżeli my o tą pomoc wystąpimy. Czasami nawet nie musimy o nią wystąpić, bo bardzo często zdarzają się takie sytuacje w moim życiu, że ktoś bez powodu mnie zaczepi na ulicy i zapyta, czy może mi w jakikolwiek sposób pomóc.
To pomoc. Mhm.
Tak, i ogólnie to przede wszystkim uważam, że być otwartym i być pozytywnym przynosi same pozytywne rezultaty i dowodem tego jest historia, którą opisałem w mojej książce na temat mojego życia i daję tam liczne przykłady właśnie na tematy związane z tym, jak można w bardzo skuteczny sposób pokonywać wszelkie bariery.
Dziękujemy, Łukasz, za to, że chciałeś się z nami spotkać.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie.
Dziękujemy również słuchaczom, że chcieli nas wysłuchać.
I poświęcili swój czas. No cóż,
Dziękujemy za ten rok. Życzymy lepszego roku przyszłego. Chociaż lepszego to już sobie nawet nie wyobrażam.
Może być lepszy?
w każdym razie zdrowych i pogodnych świąt, żeby upłynęły w spokoju, żeby na święta trochę śniegu spadło, żeby takie było prawdziwe Christmas time i żeby wziąć przykład z Łukasza, być otwartym i kochać ludzi, bo jeżeli my będziemy kochali, to oni też nas pokochają.
Spotykamy się już w 2018 roku. Za dzisiaj dziękujemy. Jerzy Fijałkowski.
I Marek Konarzewski.
Take all of me. I'm giving you all my love. You can have all of me. I'm giving you all of me. So why not take all of me? I'm giving you all my love. You can have all of me. I'm giving you all of me. So why not take all of me?